Hej, witam Was. Dzisiaj krótki odcinek o pomelo, które wylądowało teraz w szklarni. Dzięki temu, że szklarnia stoi teraz na krawężnikach, zyskałem 30 cm wysokości. No i pomelo mi się teraz mieści do szklarni. No i ostatnio moje zajęcie przy pomelo to po prostu obcinanie tych pąków. Zobaczcie, jak to tutaj wygląda. Tych pąków tutaj jest po prostu zatrzęsienie. Jest cały obciążony tymi pąkami. Jest pełno takich kiści. I o, zobaczcie tutaj te pąki to są po prostu gigantyczne. Zobaczcie, to jest mój palec. No i tych pąków tutaj jest naprawdę mnóstwo. Gdziekolwiek się nie popatrzy, z każdej strony tych pąków naprawdę jest zatrzęsienie, takie całe kiście. No i wszystko, co jest u góry, jest teraz przeze mnie obcinane. Wszystko powiedzmy od tej wysokości, co jest w górę, wszystkie pąki obciąłem. A wyobraźcie sobie, że tak jak są tutaj te kiście całe, to praktycznie na każdej z tych gałęzi, nawet u góry, te kiście były. Zobaczcie, to wszystko poobcinane. A dlaczego to obcinam? Wiecie, jak wygląda pomelo jako owoc. Jest to bardzo duży cytrus, bardzo dużo waży. No i jakby te owoce się zawiązały u góry, no to strasznie by obciążyły te wszystkie pędy i albo by się połamały, albo po prostu pokracznie wyglądał. Dlatego zostawiam tylko na dole te pączki, że jak mi zawiąże jakieś tam owoce, no to jak obciąży, no to powiedzmy te dolne pędy. Idealnie by było, jakby na tych większych, tutaj grubszych pędach tylko te owoce zostały, więc potem podejrzewam, że też będę musiał selekcję zrobić. Jak już dużo ich zawiążę, no to powiedzmy zostawić tylko na takich tych głównych, grubszych gałęziach, żeby po prostu utrzymało. Bo z pomelo jest taki problem, że same jego liście już są, zobaczcie, gigantyczne. I ogólnie te młode pędy są bardzo przekrzywione. Zobaczcie, tak jak tutaj, to już wszystko w dół idzie. Dlatego co jakiś czas przycinam troszeczkę. No i też dlatego wylądował w szklarni. Dlatego, że jak jest jakaś burza albo wiatr, to po prostu mógłby go połamać. Przez to właśnie, że ma taką koronę i bardzo dużo tego wiatru po prostu chwyta, łapie. O, zobaczcie tutaj też jaki liść. No i mógłby po prostu połamać. Dlatego pomelo teraz będzie tutaj miało miejsce w szklarni, na końcu szklarni. I będzie sobie tutaj stało. No i będę musiał co jakiś czas po prostu docinać, żeby ta korona po prostu była zawsze pod szklarnią.
A rośnie naprawdę ostro pomelo. Jak zobaczcie, tutaj są młode pędy, które tutaj niedawno było przycinane. Zobaczcie, jak już poszło. Więc ma potencjał, żeby być wielkim drzewem. A dlatego teraz tak rośnie i kwitnie szalony, dlatego że w zeszłym roku dałem go do tej potężnej donicy. Ona ma tutaj chyba 58 na 58 cm. No i spodziewałem się, że w zeszłym roku nic nie będzie z owocowania, dlatego że poszło po prostu w korzenie. No ale teraz, jak już te korzenie podrosły, no to odbija wszystko w koronę i właśnie w kwitnienie. Dlatego teraz się tak odwdzięcza. No, tych pąków naprawdę mnóstwo. Jestem aż zaskoczony. Cieszyłem się na początku, jak zobaczyłem, że jakieś tam pączki się pojawiły, ale nie spodziewałem się, że tego będzie aż tyle. No ale fajnie. Mam nadzieję, że takie drzewo, zobaczcie tutaj na ten pień, że powinno utrzymać chociaż z 3-4 takie dorodne owoce. No i zobaczymy, jak to już potem, jak te płatki odpadną i będzie widać zawiązki, to Wam też pokażę, chociaż o, już tutaj jedno widać, poczekajcie. O, tutaj widzicie? Zaraz wezmę uschnięte tego. Zobaczcie, tu już jest małe pomelo. No i powinno naprawdę teraz szybko rosnąć. Skoro ma być taki duży owoc, no to musi szybko rosnąć. Także odwiedzajcie mój kanał, to będę Wam co jakiś czas pokazywał, jak pomelo się rozwija. Pozdrawiam.